D J I Neo, mały, lekki i bardzo przystępny cenowo nowy dron od D J I. Kupiłem go, jak tylko został ogłoszony, z dwóch powodów. Po pierwsze, używam Hover R X jeden, który uwielbiam za prostotę i łatwość obsługi, a latam także dronami D J I i używam D J I Osmo Action kamery. Kiedy ogłoszono Neo, zdecydowałem się na zakup, ponieważ chciałem połączyć prostotę Hovera z jakością obrazu D J I. Używam go od kilku tygodni i pierwsze wrażenia nie były zbyt pozytywne, ale z czasem dron coraz bardziej mnie przekonał do siebie i trochę nauczył, nauczyłem się go lubić. W tym filmie opowiem, co potrafi, do czego jest dobry i dlaczego może być dronem właśnie dla Ciebie, dla Was albo, albo nie. Oglądajcie dalej i dowiecie się więcej. Pierwszą rzeczą, o której muszę wspomnieć, jest jakość tej, tej kamery. Na początku byłem poważnie rozczarowany. To nie było to, czego spodziewałem się od D J I. W mojej opinii jakość jest zdecydowanie poniżej średniej i minimalnie gorsza niż to, co oferuje Hover R X jeden. Jednak po aktualizacji oprogramowania i dłuższym użytkowaniu doszedłem do wniosku, że jakość obrazu to nie jest kluczowy aspekt tego drona. Nagrywa on wideo w jakości do cztery K trzydzieści p, trzydzieści na sekundę, to dosłownie nic nie znaczy. Pliki mają rozdzielczość cztery K, ale to nie jest prawdziwe Ultra H D. Jakość jest ok, szczególnie dla osób, które nie próbują tworzyć kinowych arcydzieł. Jakość jest wystarczająca do utrwalania wspomnień lub dzielenia się nimi na Instagramie czy Facebooku. Generalnie nagrania z tego drona będą wyglądać lepiej na mniejszych ekranach niż na dużym telewizorze czy monitorze o wysokiej rozdzielczości. Neo w pewnym sensie jest stworzony właśnie do tego, do tworzenia treści na media społecznościowe i uchwycania wspomnień. Największym problemem w ko-, w tym kontekście jest brak możliwości nagrywania w pionie. To duża wada, ponieważ jeśli chcecie coś od razu wrzucić do Reelsów czy relacji, musicie najpierw, e, wykadrować ten plik. Dla większości osób to może nie być duży problem, ale D J I mogli wykorzystać tą rozdzielczość cztery K, aby kadrować pliki w pionie już w, w kamerze, co pozwoliłoby na natychmiastowe ich użycie w sieci. Może to dodadzą w przyszłych aktualizacjach oprogramowania, kto wie. Teraz nie ma tu żadnej kontroli nad jakością obrazu, w szczególności jak używamy go tylko z aplikacją lub tak po prostu samego. Trochę więcej o kontroli z kontrolerem, ale o tym za chwileczkę. I'm here with Matt from D J I.
We got a brand new D J I Neo drone, self-flying camera drone.
Yep. Released just last Thursday, fifth of September.
Just, just released, yeah. So two questions I've got. Firstly, one, who is it for? So just before you say it, <laughs> I just, just finish the question. Uh, firstly, I'm experienced with drones. I flew, I flew the, the uh, Mavic before. I fly Mini three, Mini four. Is this drone for someone who's experienced with drones or total beginner, absolute total beginner?
Yep. Um, so for me, this is very much a kind of total beginner drone. Um, it's also, I kind of compare it a little bit to um, your kind of disposable camera. You know, the old kind of quick shot.
Yeah, yeah.
So essentially, it's for people that want to create um, good content, like they're out on the move. You think, oh, you know, that'd be nice. I'm hiking along in the woods, you know, makes a nice picture, and off you go.
Yeah, yeah.
Um, as a, as a, a beginner drone, it's a hundred and thirty-five grams, so it's lighter than the Mini.
Simple. Yeah.
Um, and therefore, the Mini gives you a little bit more wind resistance. Um, on the high models, you have the obstacle sensing.
Yeah.
Um, so that's where I would go um, as an operator.
Yeah, but you got the protectors on the propellers here, so so even if you if you bumped into something, it's very likely it's gonna do any damage.
Exactly. Exactly.
Yeah.
Um, but obviously you want people to have the best flight experience possible.
Yes.
Um, so we try and avoid the bumps. <laughs>
Okay, the second question, last last question. There's no vertical video. Is is it at all possible that in the future there'll be firmware updates to give you post ready, you know, Instagram ready uh, vertical file straight from the from the from the drone?
Sure. I mean, um, our genius boys and girls in H Q are always, uh, working on kind of new innovations and, uh, new features that people are asking for. Um, so I would just say, watch this space.
Yeah, hopefully, we'll see. Thank you so much, Matt.
Cool.
Thank you.
Thank you, Pat. Cheers.
Można go kupić w najtańszej wersji z jedną baterią i kontrolować go całkowicie za pomocą tego jednego przycisku na dronie lub przy pomocy darmowej aplikacji D J I Fly. Jest niezwykle łatwy w obsłudze, w większości sytuacji intuicyjny do nauczenia się i używania go. Bez aplikacji możesz wybrać jeden z sześciu trybów tym przyciskiem i po prostu nim latać. A tryby są takie.
Follow. Drone. Circle. Rocket. Spotlight. Direction track.
Ta szósta opcja, Directional Track, kiedy dron leci przed, przed tobą, filmuje ciebie z przodu, jak idziesz, czy jedziesz, cokolwiek. Ale również ma dwie opcje, ma boomerang i helix, tutaj z parametrami do ustawienia w aplikacji. Proste, ale takie opcjonalne ekstra. Ten ostatni przycisk, szósty, ma trzy opcje. Wystarczy przytrzymać przycisk przez kilka sekund, dwie, trzy sekundy, a dron startuje z ręki. Po skończeniu wystarczy, wystawiasz rękę, a dron ląduje na niej. Super proste. Czasami jest follow, follow trybie, śledzi mnie po prostu, nie jest tak daleko ode mnie, zatrzymam się, stoję trzy sekundy, powinien do mnie wrócić, e, stoję z wyciągniętą ręką, e, powinien do mnie wrócić i wylądować na ręku, ale nie zrobił tego, nie robi tego czasami. Po prostu jeżeli wystartujecie nim nad wodę, nad, nad przepaść, z balkonu i nawet jeszcze nie, jeżeli, jeżeli nie spadnie albo nie odleci, to wciąż e, może do was po prostu nie wrócić i, i po dronie.
Gdy tylko dron wystartuje, automatycznie zaczyna nagrywanie, nie ma karty pamięci, nagrywa na dwadzieścia dwa gigabajty wewnętrznej pamięci. A pliki można pobrać na komputer przez U S B C kabel albo przenieść na telefon za pomocą aplikacji D J I Fly. W aplikacji dostępne są dodatkowe ustawienia i opcje dla każdego z sześciu tych, tych trybów, takie jak wysokość lotu czy odległość od Was. Można też latać dronem manualnie, jeśli Wam jest to potrzebne. W aplikacji można też włączyć sterowanie głosem, co jest naprawdę fajne, ale aplikacja musi być aktywna, włączona, aby to działało. Można sterować, lądować i zmieniać tryby oraz ich parametry po prostu mówiąc do drona, ale tylko po angielsku oczywiście. Hey Fly.
Go ahead.
Take off.
No problem.
Hey Fly.
Waiting for your command.
Land.
Landing. Aircraft is already performing a task. Try again when finished.
Mówi za dużo. W aplikacji można włączyć nagrywanie głosu. Fajne, bo można mówić do kamery, jak, jak się lata dronem. Używam mikrofon budowany w telefonie, żeby nagrywać dźwięk, albo mikrofon podłączony do telefonu. Problem z tym jest, że aplikacja usuwa dźwięk śmigieł z nagrania, co sprawia, że mój głos brzmi, jakbym był pod wodą. Ogólnie rzecz biorąc, to wszystko jest świetne, to bardzo przydatne narzędzie do nagrywania siebie, gdy jesteście sami lub do uzyskania ciekawszego ujęcia z innej perspektywy. Niepotrzebne jest specjalne szkolenie, zezwolenia, ani licencje, po prostu lecisz. Oczywiście zdrowy rozsądek jest kluczowy, jeśli znajdujesz się w pobliżu drzew czy ścian, łatwo o zderzenie, bo dron nie ma żadnych czujników unikania przeszkód. Śmigła mają osłony, więc dron zniesie lekkie uderzenie, ale jeśli jesteście nim dziesięć metrów nad ziemią, może być trudno wydobyć go z drzewa czy z dachu sąsiada. Gdy operujesz nim bez kontrolera, nie będzie dobrze działał nad wodą, czy na przykład z balkonu, ponieważ dolne, dolne czujniki na podczerwień muszą widzieć ziemię. Manualne sterowanie dronem w aplikacji jest ok, jeśli chcesz uzyskać dodatkowe ujęcia bez, bez siebie w kadrze, ale jest bardzo proste i ograniczone. Dla mnie osobiście wszystko to jest przydatne i wygodne, ale od początku czułem, że to nie do końca dron dla mnie. Miałem trudności ze znalezieniem powodu, by go od razu nie sprzedać, aż w końcu podłączyłem go do kontrolera. Kupiłem zestaw Fly More Combo, który zawiera dodatkowe baterie, ładowarkę oraz kontroler. Ten wymaga podłączenia telefonu i korzystania z tej samej aplikacji D J I Fly. Teraz po podłączeniu telefonu do kontrolera aplikacja ma inne funkcje i działa inaczej. Można także podłączyć dowolny inny kontroler D J I, w tym, w tym wypadku mój ulubiony R C dwa. Podłączenie kontrolera pozwala na manewrowanie tym małym dronem tak jak każdym innym dronem D J I. Można lecieć wyżej, szybciej i dalej. Daje też więcej kontroli nad kamerą, ponieważ można manualnie zmienić wszystkie ustawienia kamery. Mamy tu też opcję, by zmniejszyć cyfrowe wyostrzenie i odszu-, odszumywanie, co poprawia ogólny wygląd wideo w mojej opinii. Ale tylko troszeczkę. Z kontrolerem dron ma również opcję powrotu do domu, co pozwala automatycznie sprowadzić go z powrotem w razie problemów lub niskiego poziomu baterii. Bez kontrolera lub tylko Używając telefonu tej funkcji nie ma powrotu do domu. Jest jednak duże, ale dron waży tylko sto trzydzieści pięć gramów, co oznacza, że nawet najmniejszy wiatr sprawi, że będzie bardzo niestabilny. To samo dotyczy automatycznego nim latania. Jeśli polecisz z wiatrem na sto metrów, możesz mieć problem z powrotem. Dron jest po prostu za mały i za lekki, by poradzić sobie z wiatrem, jakimkolwiek wiatrem. W praktyce trzeba traktować go jako latającą zabawkę i używać z rozwagą, aby cieszyć się nim dłużej i nie stracić go przy, przy pierwszym locie. W idealnych warunkach, w jasny, bezwietrzny dzień może dostarczyć dużo frajdy. To idealny dron, aby cieszyć się samym lataniem, mieć frajdę z samego latania. Idealny dron dla początkujących, by nauczyć się latać i nabrać pewności siebie, zanim zainwestujecie w większego i bardziej zaawansowanego drona. Jest bezpieczny, nawet jeśli przypadkiem wlecicie nim w kogoś. Prawdopodobnie nie wyrządzisz poważnych szkód, choć oczywiście nie polecam celować w czyjąś twarz przy pełnej prędkości. Generalnie jednak to jest to dron bezpieczny. Trzeba tylko zachować zdrowy rozsądek i nie popisywać się. Warto także wspomnieć, że dron nie radzi sobie dobrze w trudnym oświetleniu. Nie jest przeznaczony do lotów w pomieszczeniach, ale jeśli naprawdę musicie i nie będzie wystarczającej ilości światła, zacznie dryfować, zachowywać się nieprzewidywalnie. Miałem ten sam problem, kiedy było za dużo światła, skierowałem kamerę w stronę zachodzącego słońca, zaczął latać nieprzewidzialnie sam na bok, w górę, w dół, jakby próbując uniknąć jasnego światła i sam mi wleciał w krzaki. Nieciekawe doświadczenie. Nigdy nie latałem dronem F P V, ale myślę, że o zakupie Avata dwa w niedalekiej przyszłości będę mógł podłączyć kontroler F P V i gogle do tego drona i nauczyć się oraz poćwiczyć latanie bez ryzyka zrobienia komuś krzywdy lub zniszczenia, e, zgubienia drugiego drona Avata. Dron sam kosztuje tylko jakieś dziewięćset złotych. Ta cena sprawia, że jest mniej bolesna, jak coś się z nim stanie w porównaniu do tego, ile kosztuje praktycznie każdy inny dron. Biorąc pod uwagę cenę i ile radości można czerpać z samego latania, a także fakt, że choć jakość obrazu jest nie najwyższa, można nim nagrywać wideo i robić zdjęcia, plus jego prostota, łatwość w użytku, ta cena sprawia, że jest to niesamowita wartość za pieniądze. Muszę przyznać, że miałem trudności z lataniem większymi dronami na początku, kiedy się uczyłem. Świadomość, że można przypadkowo stracić drogi sprzęt lub zrobić komuś krzywdę, bardzo mnie stresowała. Szkoda, że wtedy nie miałem takiego drona jak ten, bo jest to idealny sprzęt do nauki i zyskania pewności siebie w lataniu. Podsumowując, fajny dron, ale mógłby być odrobinę droższy, o nawet dodatkowo czterysta pięćset złotych i mieć taką samą kamerę na przykład jak Osmo Action cztery. Dla mnie to jedyny jego minus. Na szczęście ja mam Hover X jeden Pro Max do filmowania siebie, gdy jestem w plenerze, a D J I Neo używam do rekreacyjnych, będę używał do rekreacyjnych, bezstresowych lotów, ale tylko w słoneczne i zupełnie bezwietrzne dni. I to wszystko na dziś. Jeśli ta recenzja była w jakikolwiek pomocna, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście i zostawcie pytania w komentarzach poniżej. Dzięki za oglądanie i na razie.